Jedynym ważnym konkretem, który, który nowa władza realizuje, to jest poniewieranie poprzednią władzą. To jest coś, co części ich twardego elektoratu, zwłaszcza Platformy, się po prostu podoba. I z braku lepszych pomysłów na naprawienie Polski oni będą jeszcze ten, ten teatr jak, jak najdłużej ciągnąć, poniewierać w smole i pierzu poprzedników. To, to wiele nie kosztuje, nie wymaga żadnej umiejętności, żadnej mądrości, żadnej wizji, więc to, to się dobrze wpisuje w ten, w ten, w ten temat. Kolejną rzeczą to jest to, że, przy, że na pewno Glapiński byłby tutaj zawadą przy wprowadzeniu euro oraz pewnie no, nie byłby posłuszną drukarką. A tutaj jak pan poseł mówi, że oni zamierzają wrócić jednak do tych konkretów, co do których ja się cieszę, że ich nie realizują, czyli do tych populizmów rozmaitych rozdawnictwa, jakichś babciowych, jakichś kredytów zero procent i innych głupot, no to jeśli chcą to naprawdę realizować, no to będzie się to wiązało z obciążeniem budżetu. Przy nieprzychylnym prezesie N B P było to pewnie problematyczne, więc pewnie próbują po raz kolejny odblokować pewnie prawem kadłubka sobie kolejną instytucję w, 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 w ten sposób. Co nie znaczy, że się panu Glapińskiemu tam nie należy, bo on rzeczywiście trochę nachachmęcił, natomiast dobrze jest, dobra jest sytuacja, kiedy prezes N B P, kiedy takie instytucje, które rzeczywiście są niezależne, powinny być niezależne od rządu, takie jak prezes N I K, N B P i, i Rzecznik Praw Obywatelskich, są z innego mianowania, niż, z innego rozdania niż bieżąca rząd, rządząca koalicja. No, koalicja rządząca zmierza oczywiście do czegoś przeciwnego i to jest dla państwa niedobre, no bo generalnie kiedy wszystkie te instrumenty zostaną przechwycone, no to, no to bezpieczniki z systemu prawnego zostaną po raz kolejny powyrywane. Tak? Wcześniej powyrywał je PiS i realizował politykę prawem kadłubka, często za pomocą slajdów na konferencjach i, i nielegalnego dodruku pieniądza. No to tak oni też, oni też by tak chcieli, no więc zamierzają twórczo rozwijać te...
Pytanie, czy w przypadku Narodowego Banku Polskiego nie jest lepiej, jak prezes współpracuje jednak z rządem w sprawach polityki pieniężnej?
No właśnie mam wrażenie, że nie. Wydaje mi się, że to prezes N B P powinien być hamulcowym dla zwykle populistycznych polityków. To niestety jest zwyczaj dość powszechny w demokracjach, a zwłaszcza u nas, że, że większość rządząca opiera się na różnych populistycznych obietnicach, których spełnienie wcale nie jest dobre dla, dla państwa, dla finansów, a i w ogóle dla obywateli. Więc dobrze, że właśnie, że nie, że tam jest taki głos opamiętania i jak, jak Glapiński był z tej samej bandy, co, co, co yy, rządząca koalicja, no to posłusznie im tam drukował, co oni chcieli. A teraz pewnie dużo lepszy byłby układ, gdyby pozostał ktoś z PiSu na tym stanowisku, a kto, a kiedy, kiedy rządzi Platforma.